Zawsze wszystkim mówimy, zobaczcie to, co my słyszymy. Tylko na słuch zawodnicy grają. Piłka dźwięczy. Tutaj jest taka akustyka trochę dla nas nowa. Gramy zawsze na otwartych powierzchniach, ale bez, bez stadionów. Nie ma tego echa, które tutaj występuje. Mamy bandy po bokach, więc nam troszeczkę jest łatwiej, piłka nie ucieka, gramy z bandą. I są podpowiadacze, czyli bramkarz, który musi widzieć, może mówić, trener, który stoi obok, może mówić i przewodnik za bramką przeciwnika też może mówić. Co mówi, to już jest sprawa do, drugorzędna. Sygnał dźwiękowy i rysowanie sobie boiska w głowie to jest najważniejsza rzecz dla piłkarza.
No jak się nie, nie da grać w normalną piłkę, to trzeba grać w taką, w którą się da. A no od dwa tysiące dziesiątego roku y, przyszła do nas ta piłka z zagranicy, mieliśmy szansę spróbować, zaczęliśmy i, no i świetnie nam idzie.
Słowo woj y, mówi, y, przy, y, mówi piłkarz, który chce odebrać tą piłkę, a z przeciwnej drużyny no, przed tym wojem jakby ucieka z piłką. I po prostu to jest lokalizacja y, przeciwnej drużyny i po prostu takie zdobywanie przestrzeni boiska i strzelanie bramek. Bramkarz jest pełnosprawną osobą y, i widzi, tylko że też ma inne przepisy niż w normalnej piłce halowej czy normalnej na boisku, dlatego że ma ograniczone pole wyjścia. Może wyjść metr do przodu, metr w prawo, metr w lewo.